Sponsorem kanału jest Controltec. Optymalizacja procesów. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Stoję na plaży. Za chwilę wystartuję w moim pierwszym triatlonie. Dystans jedna ósma Ironmana. Nie mam pojęcia, dokąd zaprowadzi mnie ta przygoda. Moim marzeniem jest ukończyć pełny dystans Ironmana. Od samego początku wspiera mnie firma, w której pracuję, Controltec. Dziękuję. Przygotowania zaczynam od początku roku. Trenuję według planu z książki Matta Fitzgeralda. Mam za sobą historię pływacką ze szkoły podstawowej i jakąś tam bazę biegową. Ale brakuje mi jednego, treningu rowerowego i samego roweru. Jako kompletny żółtodziób kupuję szosówkę z lemondką. Myśl o jeździe na rowerze triatlonowym była przerażająca. I tak, wiem, że zaraz ktoś napisze, e, jakie to od zera, clickbait. Jednak dla mnie to była droga od zera. Nigdy wcześniej nie miałem styczności z triatlonem i całą drogę musiałem pokonywać od początku, bez wcale rewelacyjnych czasów. A to, że ktoś uważa, że od zera znaczy tylko wtedy, gdy masz nadwagę, a najlepiej to nie masz ręki czy nogi, no to sorry, ale praktycznie całe swoje życie byłem aktywny. Na drodze do pełnego dystansu przecieram szlaki na krótszych zawodach. Najpierw jedna ósma Ironmana w Żyrardowie, czas godzina dziewiętnaście. Potem ćwiartka w Mietkowie, dwie godziny czterdzieści, a później połówka w Sycowie, pięć godzin i dziewięć minut. Po kilku miesiącach przygotowań nadchodzi ten moment. Ironman Gdynia dwa tysiące dwudziesty drugi. Pływanie w Bałtyku, piękna, wymagająca trasa rowerowa i bieg wśród niesamowitego dopingu kibiców. Było cierpienie, była walka o życie. Na metę wpadam po jedenastu godzinach i osiemnastu minutach i przysięgam sobie, że nigdy więcej. Ale gdy kurz opadł, a rany się zagoiły, znowu zaczynam marzyć. Tym razem o Mistrzostwach Świata Ironman. Sprzedaję samochód, kupuję rower triatlonowy Trek Speed Concept i zaczynam współpracę z trenerem Maciejem Chmurą. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci to czas ogromnego progresu, lepszy sprzęt, lepsze treningi, pierwsze podium w kategorii wiekowej i nowe życiówki. Ćwiartka w godzinę pięćdziesiąt siedem, a połówka w cztery dwadzieścia sześć. Z Maćkiem nie tylko trenuję, poznaję ludzi takich jak ja, z pasją, z zajawką, z tych znajomości rodzą się przyjaźnie. Znowu startuję w Gdyni. Tutaj próbuję powalczyć o kwalifikacje. Morze szaleje, pływanie zostaje odwołane, walczę, ale celu jeszcze nie osiągam. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Sezon zaczyna się fatalnie. Kraksa na zawodach, uszkodzony bark. Problemy zdrowotne, regres w pływaniu. Zaczynam tracić wiarę.
A potem niespodzianka. Pod koniec sezonu start w Tallinie na pełnym dystansie. Czas dziewięć godzin czterdzieści dwie minuty. I po długim rolldownie jest! Psim swędem kwalifikacja na Mistrzostwa Świata Ironman w Nicei. Przygotowuję się na maksa. Dwa obozy w Calpe i jeden w Szklarskiej Porębie. Trenuję, poprawiam formę, wracam w najlepszej wersji siebie. Początek sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Sieraków, Mistrzostwa Polski na jednej drugiej i kubeł zimnej wody. Ale się nie poddaję. Półtora miesiąca później. Jedna druga Syców, cztery godziny dwanaście minut. Po raz pierwszy w życiu staję na podium Open. Jestem silny, jestem zdrowy. Nicea, nadchodzę. Dzień dobry z Nicei, z Francji. Dzisiaj jest piąteczek, nie, <laughs> sobota. Start już jutro. Ja już mam piękną koszulkę Ironmanową na sobie z Mistrzostw Świata. Nadchodzi ten wiekopomny dzień startu w Mistrzostwach Świata Ironman, na który długo czekałem, ciężko na niego pracowałem. Dzisiaj mamy sobotę, więc jesteśmy na dzień przed startem. Przyjechaliśmy tutaj z trenerem w czwartek, ale droga ogólnie była ciężka, jechaliśmy na dwa dni. Wypakowanie się, zaparkowanie auta, co tutaj też jest problematyczne i praktycznie w czwartek tutaj byliśmy wolni już wieczorem, więc w czwartek nic nie było tutaj grane. Wczoraj z rana było pływanie w morzu, delikatny kilometr w piance. Później czterdzieści kilometrów po trasie zawodów na rowerze i wieczorem też biegałem delikatnie siedem kilometrów. Aktualnie pakuję się do stref zmian. Pakiet startowy odebrałem w dniu wczorajszym.
Od razu pokażę od kuchni, w ogóle planuję pokazać, jak to wygląda. Mistrzostwa Świata w Ironmanie we Francji. W pakiecie startowym to, co najciekawsze, otrzymałem plecak, to jest w sumie tradycja. Ten plecak jest już bardzo dobrej jakości, z roku na rok podejrzewam, że po tych wtopach, co, co te plecaki były beznadziejne, oni zaczynają to poprawiać. W środku są rzeczy typowo startowe, jakieś broszury, mało interesujące numery startowe, e, więc tradycyjnie, ale z takich rzeczy niecodziennych to dali fajny plakat z Mistrzostw Świata i myślę, że fajnie będzie to oprawić sobie w domu w ramę z medalem, z numerem startowym, jakimiś innymi jeszcze pierdołami, może jakieś zdjęcie sobie wywołam. Eee, tradycyjnie worki, te są na potrzeby specjalne, których ja nie używam, a tak wyglądają worki do stref zmian. Więc teraz, mówiąc po kolei, jak, jakie są plany na ten start, jeżeli chodzi o kwestię żywieniową. Ogólnie jesteśmy w takim apartamencie, więc jak widać jest lekki pierdolnik triatlonowy. Wszędzie sprzęt, żele i inne sprzęty. No dobra, rower mam już przygotowany do startu i jest w pełni załadowany. Zacznijmy może od żywienia. No to od samego początku, czyli przed startem. Start jest mniej więcej o siódmej piętnaście. Moja fala siódma dwadzieścia, bo start niestety, niestety jest po grupach wiekowych, a nie względem na przykład szybkości pływania, co byłoby mądrzejsze, ale już mniejsza o to. Więc ja startuję około siódmej dwadzieścia. Rano zjem sobie lekkie śniadanie, czyli białe pieczywo z miodem, do tego koniecznie kawa, żeby też zaliczyć dwójeczkę przed startem. I przed samym startem zjem pewnie jednego żela, jednego banana. W stroju będę miał schowany jeden żel, więc po samym pływaniu podczas dobiegu do strefy zmian mam w planie zjeść pierwszego żela, wziąć rower, najpierw worek i ruszyć na trasę rowerową. Jeżeli chodzi o worek do pierwszej strefy, no to mam w nim tylko kask i cztery żele. Żele od razu wkładam do kieszeni z tyłu do stroju startowego. Ruszamy z rowerem. Na rowerze wygląda to tak. Tutaj będę miał izotonik, uzupełnię go jutro rano. Tutaj mam żele, a konkretniej rzecz ujmując dziesięć żeli. E, tutaj jest e, izotonik zapasowy, więc jeżeli przód mi się skończy, ten uzupełnię, wyrzucam butelkę i w najbliższej strefie zmian biorę kolejną.
W pojemniku mam trzy żele i tabletki z kofeiną, trzy sztuki. Plan jest taki, tabletka ma dwieście miligramów kofeiny, plan jest taki, że po pływaniu, czyli generalnie zacznę dopiero, zacznę tylko rower, to biorę, przyjmuję pierwszą tabletkę, w połowie roweru drugą, pod koniec przed samą strefą trzecią i w połowie biegu czwartą, czyli sumarycznie osiemset gram kofeiny podczas całego wyścigu planuję spożyć. W bidonie aero mam siedem żeli i elektrolity, dwie dawki elektrolitów i, i zasadniczo to tyle. W schowku mam dętkę, pompkę na nabój. A jak to wygląda ilościowo, to w tym zestawie, co tutaj widać, mamy półtora litra picia w postaci izotoniku i mamy, żebym to dobrze policzył, dwadzieścia cztery żele, licząc jeszcze to, co będę miał na plecach, cztery sztuki, co daje sumarycznie pięćset osiemdziesiąt osiem gram węglowodanów, więc będę przyjmował ponad stówę na, na godzinę, a rower myślę, że, że zajmie z pięć godzin. Tak naprawdę na tych strefach bufetowych to nie planuję przyjmować, łapać żadnych, żadnych batonów, żeli, batonów, tylko, tylko picie. I czy to będzie tak naprawdę izotonik, czy woda, no to, to już jest bez różnicy, bo ilość węglowodanów mam całkiem sporo, a, a będę brał w zależności, będę brał to, na co będę miał ochotę. A zważywszy na ilość węglowodanów, to podejrzewam, że będzie to woda. Idąc dalej, kończę rower. Mamy drugi worek do biegania, w którym znajdują się oczywiście buty karbonowe Alpha Flye, czy nie, chyba Vaporfly. Daszek, oczywiście pasek z numerem startowym. Mam tam jedną tabletkę kofeiny, skarpetki oczywiście i cztery żele na bieganie. Te cztery żele starczą mi na połowę trasy i później już będę brał to, co będzie na strefach bufetowych. Będę chciał, żeby to, będę starał się, żeby to były żele, ale wiem, że już pod koniec tego biegania to już jest bardzo duży problem, żeby, żeby przyjmować żele. Plan jest prosty. Najważniejsze, po pierwsze, nie rozwalić się na trasie, a szczególnie trasa rowerowa jest bardzo trudna. dwa tysiące czterysta metrów przewyższeń. Asfalt potrafi być średni i wczoraj też jak się kawałek przejechałem, no to technicznie jest ciężko, bo potrafią być zakręty, za zakrętem potrafi być wysepka, hopka, próg spowalniający, dziura, więc naprawdę trzeba będzie uważać, szczególnie na zjazdach, a podjazdy są takie, że pomimo, że wczoraj miałem robić je lightowo, no to poniżej czterystu watów nie byłem w stanie jechać.
Na, na niektórych podjazdach, więc rower będzie ciężki. Plan najważniejszy, po pierwsze nie rozwalić się, po drugie dobrze się bawić i dopiero po trzecie dać z siebie wszystko. Teraz robię sobie jedzenie, bo już jest godzina trzynasta, więc lekkie jedzenie, makaron na słodko i lecę zaprowadzić sprzęt do strefy zmian. Tam też pokażę Wam, jak to wygląda. No, wychodzi na to, że piętnaście godzin do startu. Ojej. Meta pięknie usytuowana. Praktycznie przy samym morzu. Coś pięknego. Trochę się obawiam pogody, bo klimat jest ciężki. Nie ma być jakiejś parówy. dwadzieścia sześć stopni, ale wczoraj na przejażdżce to już czułem, że ta temperatura będzie mi sprawiać problemy. Przez to nasze piękne polskie lato to mi aklimatyzacja bardzo spadła, jeżeli chodzi o temperaturę. No ale nic, wszyscy startują w takich samych warunkach. Trzeba się bawić. Pierwsze wieszaki z sprzętem na rower znajdują się bardzo blisko wyjścia z wody, więc ten dobieg będzie bardzo krótki. I nie wiem, czy uda mi się zjeść żela w nim. Biorę worek numer pięć pięć dziewięć. Znajduje się na ostatnim wieszaku. Przebiegam przez namiot, gdzie zakładam kask, biorę z worka żele, wkładam do niego rzeczy z pływania. Worek gdzieś tam zostawiam i lecę dalej po rower. Ja, ja mam jakiegoś głupiego farta, jeżeli chodzi o miejsce na wieszakach, bo w takim miejscu mam rower na samym krańcu, więc najlepsza pozycja, bo tędy się będzie biegło. Jest dobrze. Dalej mamy w cholerę długą strefę do biegu do belki startowej, a więc chyba tutaj sobie wciągnę żelka, trzymając rower. I drugie stojaki z rzeczami na, na bieg. W cholerę worków, więc w cholerę ludzi startuje. Będzie zabawa. I to by było tyle, jeżeli chodzi o strefę zmian. Więc dzida na chatę, dwa kilometry spacerku. Coś zjeść znowu i się regenerować przed jutrzejszym startem. Coś jeszcze pewnie z Maćkiem dogramy, więc widzimy się zaraz. Czy trener ma coś do powiedzenia na mm, w sumie już jedenaście godzin przed startem?
Zając nastawienie Czarka przed tymi zawodami, teraz najważniejszy jest relaks, żeby pójść spać ze spokojną głową i rano wstać, a w nocy przede wszystkim się jeszcze wyspać, bo niejednokrotnie ktoś już może zostawić formę w toalecie, jakby to powiedzieć.
O której wstajemy?
Piąta.
No.
No i dzień dobry, wjeżdża śniadanko i kawusia oczywiście. Mamy piątą zero pięć, więc zostały dwie godziny do startu. I pchamy ten wózek zwany życiem dalej.
Upiększamy życie.
Tak, to będzie, to będzie wspaniały dzień, pełen przygód. Energia sto procent. Powoli wchodzi stresik, czuję to na żołądku. Zaczyna się robić malutki, ściśnięty. Więc ogarniam rower, wchodzi tojka i idę na start, który jest za godzinę dziesięć. Lecimy. No to lecimy. Punktualnie o siódmej zero pięć wystartowali zawodowcy. dziesięć minut później my, age grouperzy. Nie wiem dlaczego nie podzielono nas na fale według poziomu pływania. Startowaliśmy całymi kategoriami wiekowymi. I w ten sposób najszybsza grupa M trzydzieści ruszyła po seniorach. Dosyć kontrowersyjny pomysł. Na szczęście moja kategoria wiekowa M trzydzieści pięć startowała jako druga, więc tłok na trasie był mniejszy. Start z wody. To było dla mnie zaskoczenie. Minutę przed sygnałem wszyscy zostaliśmy wpuszczeni do morza, ustawiliśmy się pomiędzy bojkami. trzysta osób w kilku rzędach. Udało mi się ustawić w pierwszym. Godzina siódma dwadzieścia. Gwizdek sędziego. Ruszamy. Walka z marzeniami właśnie się zaczyna. W jednej chwili kilkaset osób rusza do boju. Zaczyna się pralka, przepychanki, stłuczki, nogi, ręce, wszędzie. Mimo chaosu udaje mi się zachować spokój i robić swoje. Po kilkuset metrach sytuacja się uspokaja, ale tylko na chwilę. Doganiam poprzednią kategorię. Cały dystans płynę w kontakcie z innymi zawodnikami. Ma to swoje plusy, bo ułatwia to nawigację. Nie muszę szukać bojek, wystarczy trzymać kierunek za grupą. Woda miała ponad dwadzieścia pięć stopni, więc pianki były zabronione. Płynąłem w swimskinie i mimo teoretycznie ciepłej wody mocno się wychłodziłem. Ten rejon Morza Śródziemnego słynie z parzących meduz. Na szczęście żadnej nie spotkałem. Rano tafla była spokojna, dopiero w drugiej części pojawiły się fale, ale bardziej kręciło mi się w głowie niż to przeszkadzało w pływaniu. Po godzinie i dwudziestu sześciu sekundach kończę etap pływacki. Średnia minuta trzydzieści pięć na sto metrów. Dobry czas. Wybiegam z wody i od razu problemy. Zrywam taśmę od swimskina, ale na szczęście ktoś z obsługi szybko mi pomaga. Znajduję worek i działam wedle schematu. Kask na głowę, sprzęt pływacki do środka, żel do kieszeni i ruszam po rower. W biegu zaczynam jeść pierwszy żel i nagle gwizdek. Zostaję zatrzymany przez sędzinę i dostaję reprymendę, żebym przypadkiem nie wyrzucał pozostałości po żelu na ziemię. Mistrzostwa świata, a ja dostaję pogadankę o śmieciach. Po krótkiej wymianie zdań biegnę dalej, przekraczam belkę, wsiadam na rower i trach, spada łańcuch. Naprawiam, wsiadam z powrotem, przede mną sto osiemdziesiąt kilometrów wymagającej górskiej trasy. Pierwsze kilometry to walka z zimnem po pływaniu. Mam takie spazmy całego ciała, że aż boli mnie szczęka.
Po dziesięciu kilometrach ciało wraca do życia, mięśnie chcą pracować, zaczynam jechać swoje. Plan jest prosty, płaskie dwieście siedemdziesiąt watów, podjazdy trzysta, zjazdy luz. Trasa w Nicei jest wyjątkowa, jedna sto osiemdziesięciokilometrowa pętla, start z plaży, środek w górach, powrót nad morze. Widoki są niesamowite, szczególnie gdy zjeżdża się z gór i widzi się błękit wody, ale nie ma czasu na zachwyty, tu liczy się skupienie. Pierwsze sto piętnaście kilometrów idzie idealnie. Jem, piję, wyprzedzam kolejnych zawodników. Trasa technicznie prosta, jeden długi podjazd, jeden łatwy zjazd, potem pagórki. Z sto dziesiątym kilometrem zaczyna się pierwszy poważny zjazd. Prędkości pod siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ostre zakręty. Jadę pewnie aż do zakrętu Macieja Chmury. To tutaj trener miał wypadek w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wchodzę w tunel, łapię uślizg, ściana skalna zbliża się w ułamku sekundy i cudem odzyskuję przyczepność. Tego roku też kilku się tam rozbiło. Prawdopodobnie inny asfalt, cień, wilgoć albo po prostu za duża prędkość. Zdradziecki tunel. Od tego momentu jadę ostrożniej. Na zjazdach zaczynają mijać mnie inni, ale prawdziwy kryzys dopiero nadchodzi. Ostatni podjazd, dziesięć kilometrów cierpienia. Z planowanych trzystu watów zostaje dwieście czterdzieści. Zawodnicy mijają mnie jeden po drugim, ale trzymam się. Ostatni zjazd do Nicei jest techniczny, pełen dziur, progów i wysepek. Podłączam się do wyprzedzającej mnie grupki i trzymam ich już do końca. Rower kończę w czasie pięciu godzin, czterdziestu jeden minut i dziewiętnastu sekund. Druga strefa zmian idzie sprawnie. Odstawiam rower, chwytam worek, przebieram się na bieg, szybka toaleta i ruszam na maraton. Od pierwszych metrów nogi mnie niosą, czuję euforię, ale wiem, że to złudne. Mocno hamuję, by biec planowanym tempem cztery trzydzieści na kilometr. Euforia trwa pięć kilometrów, potem przychodzi rzeczywistość, tempo spada, zaczyna się walka o jak najlepszy wynik, a raczej o jak najmniejsze straty. Nie łapię bomby, nie mam skurczy, po prostu ciało mówi, więcej się nie da. Trasa jest prosta, promenada Anglików w stronę lotniska i z powrotem. Jedna pętla to ponad dziesięć kilometrów. Kibice dopisali, doping niesie, atmosfera jest nieziemska. Pierwszy półmaraton pokonuję w godzinę trzydzieści osiem, drugi dwadzieścia minut wolniej. Na punktach żywieniowych zaczęło się przechodzenie do marszu. Po dziesięciu godzinach, dwudziestu minutach i dziesięciu sekundach docieram do mety swoich marzeń. Jestem Ironmanem. Ukończyłem Mistrzostwa Świata. W zawodach wystartowało dwa tysiące trzysta osiemnaście zawodników, zająłem trzysta czterdzieste czwarte miejsce Open i sześćdziesiąte trzecie w kategorii M trzydzieści pięć. I w tej oto pięknej scenerii dobiega końca moja droga do mis- udziału w Mistrzostwach Świata Ironman na pełnym dystansie. Trochę to trwało, trzy lata, ale jestem bardzo szczęśliwy, że udało mi się ten cel zrealizować. To były bardzo ciężkie zawody, najtrudniejsze w mojej karierze. Rower No bardzo, bardzo ciężki. Nie wiem, nie wiem jak trzeba trenować, żeby, żeby to dobrze zrobić. W każdym bądź razie po stu dwudziestu kilometrach mnie trochę zmiotło z planszy i później była trochę walka o przetrwanie. Jeszcze na bieganiu przez pierwsze pięć kilometrów starałem się trzymać założone tempo, ale szybko zrozumiałem, że będzie to niemożliwe. Więc sportowo jakoś super może nie wyszło, ale wstydu też nie ma. Niemniej jestem bardzo szczęśliwy, że zawody dobiegły <laughs> końca i mam to za sobą. Tak się prezentuje medal. Bardzo ładny, solidny, ciężki. Sama impreza bardzo fajna. Widoki na trasie rowerowej przepiękne. Co prawda trasa też była trudna, już pomijając sam podjazd dwa i pół tysiąca metra przewyższeń, to zjazdy były niebezpieczne, trzeba było bardzo uważać, ale widoki były przepiękne. W sumie najpiękniejsze zawody, w jakich brałem udział. Mnóstwo kibiców na trasie biegowej, super atmosfera i fajnie było zobaczyć elitę światową, mistrza świata, którego też <laughs> mijałem na trasie. <laughs> On mnie mijał, ale mam piękny z tego kadr. Jakby to zupełnie inaczej wyglądało. Pragnę też podziękować wszystkim osobom, które mnie dopingowały, pchały moją kropkę na trasie, wspierały i za te liczne komentarze i słowa otuchy. Dziękuję. I na pewno też należy tutaj podziękować mojemu sponsorowi, czyli firmie, w której pracuję, controltec. Ta droga na pewno nie wyglądałaby w ten sposób, gdyby, gdyby nie wy. Dziękuję. Uznania też dla mojego trenera Macieja Chmury, który mnie przygotowywał, w sumie prowadził przez tą trzyletnią drogę do, do osiągnięcia tego celu. Tą oto też piękną scenerią za moimi plecami żegnam się z Niceą, żegnam się z Mistrzostwami Świata Ironman i widzimy się już w najbliższej przyszłości, realizując jakieś kolejne ciekawe cele. Dziękuję, że byliście. Cześć!